Nagram to od razu, żeby mu było pokazane, że jest zero. Zero meters. piętnaście kilogram dumbbell. Wszystko wiesz, tak? Jeden, ja będę ci krzyczał ile. I jak je słyszysz dwa, to robisz ostatni ruch i wtedy schodzisz. Jasne? O kurwa, źle jesteśmy ustawieni, poczekaj. Dobra, gotowa? Dobra, dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden, hop. Odłóż ładnie. Tak jest. I ciągniesz. Tak jest. trzydzieści sekund. dwadzieścia sekund. dziesięć. Na dwa ostatni ruch pamiętaj. pięć, cztery, trzy, dwa. Odkładasz? Brawo, jedziesz. Dwa powtórzenia. Raz. Ładnie odkładaj po drugim. Tak, żebyś miała do kolejnej rundy. Dwa, odkładaj ładnie. Jedziesz, siadaj. Cyk. Tak jest. I jedziesz. Brawo. trzydzieści osiem sekund. Brawo. trzydzieści. dwadzieścia. Na dwa ostatni ruch i rączkę odkładasz na miejsce. piętnaście. pięć, cztery, trzy, jeszcze jeden, tak jest. Dawaj, odkładaj, jedziesz. Brawo. Trzy powtórzenia. Raz, gleba. Dwa i ostatni. Odłóż ładnie i wracaj. Tak jest. Wracaj na ergo. Od razu ciągniesz. Tak jest. Rozpędzaj go dość szybko, żeby, nie, nie było, żeby od razu było i potem trzymaj. Rozpędź. Tak jest. Okej. I już swoje. I jak dwa, to jeden ruch jeszcze.
Bardzo ładnie jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Poniżej dwóch staraj się trzymać. O tak. dwadzieścia sekund. Brawo, brawo, brawo. dziesięć, pięć, cztery, trzy, jeszcze jeden. Tak jest, odkładaj. Brawo, jedziesz. Raz, cztery powtórzenia. Dwa, szybkie devil pressy. Cyk, kładzie. Trzy, ostatni, dawaj. Cztery, kładź ładnie i już siadaj. Siadaj, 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 ciągnij i ręczka wchodzi, noga wchodzi, noga, noga, noga. Tak jest. O, i tak. I rozpędź. I poniżej dwóch, żeby trzymać. trzydzieści sekund. Dawaj, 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 dawaj. O tak, trzymaj. Mocne pociągnięcia. Pamiętaj, że ergometr się liczy. Mocno, mocno. piętnaście sekund. dziesięć sekund. Dawaj, brawo jest. Super jest. pięć, cztery, trzy, dwa. Ok, odkładaj. Zajebiście, jedziemy. pięć. Raz. Dwa. Kładź się od razu z nim. Trzy. Od razu z nim w dół. Zajebiście. Cztery, ostatni. I ładnie odłóż. Ładnie odłóż i siadaj, siadaj, siadaj. Noga, noga. Jedna, cyk, tak jest, i już jedziesz. Mocne pociągnięcia na starcie, żeby rozpędzić sobie. Tak jest i potem już swoje. dwadzieścia pięć sekund. Mocno. Tak jest. Mocno. piętnaście sekund. dziesięć sekund. Mocno. Pamiętaj na dwa. pięć, cztery, trzy, jeszcze jeden i odkładaj. Jedziesz. sześć. Brawo, jest zajebisty wynik. Raz. Szybkie devil pressy. Dwa. Trzy. Cztery. Dawaj.
Pięć, ostatni będzie. Cyk, ładnie sobie odłóż. Odłóż ładnie. I siadaj, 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 siadaj. Noga, żeby nie ciągnąć ergometru. Tak jest, jedziesz. Rozpędź dość szybko, dwadzieścia trzy sekundy. Mocne pociągnięcia, brawo. Uważaj. piętnaście, dziesięć, mocno. pięć, cztery, trzy, jeszcze jedno. Odkładaj ręczka, rączka. Tak jest. Jedziesz. siedem. Zajebiście. Raz, dwa, trzy. Zajebiście. Cztery. Dawaj, dawaj, dawaj. Brawo. Pięć. Jeszcze dwa. Sześć. Ostatni. Zajebiście szybko robi się. Siedem. Odłóż ładnie. I siadaj. Od razu. Tak jest. Ciągnij, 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 ciągnij. Tak jest. Dawaj, dawaj. I mocne, mocne pociągnięcia pierwsze. osiemnaście sekund. Dawaj. Mocno. Mocno, mocno, mocno ergometr. dziesięć. Na dwa schodzisz, pamiętaj. pięć, cztery, trzy. Jeszcze jeden. Dwa. Ok, odkładaj. I jedziesz. Dawaj, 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 gleba. Osiem powtórzeń. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Szybko. Cztery. Zajebiście. Pięć. Kładź się z nim. Sześć. Dawaj, dwa ostatnie. Cyk. Siedem, ostatni. Odłóż go ładnie. Odłóż. Jedziesz, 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 jedziesz. Od razu, od razu. Masz mało czasu. dwadzieścia sekund. Cyk. Hop, tak jest. Ciągnij, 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 ciągnij. Tak jest. Nogi. Rozpędzaj. Z całej siły go rozpędzaj. Tak jest. Szybkie rozpędzenie. Brawo. Dziesięć. Na dwa schodzisz. I ostatnia runda. Dziewiątki zrobimy. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ok. Odkładaj, odkładaj, odkładaj. Rób, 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 rób. Jedziesz. Dziewiątki. Ostatnie. Cyk. Raz. Brawo. Dawaj. Dwa. Dawaj. Szybkie, to ostatnia runda. Trzy. Okładź się. Cztery. Ostatnia runda to jest. Pięć. Dawaj, dawaj, dawaj. Sześć. Dawaj. Kładź się. Siedem.
Osiem, ostatni. Dziewięć, jedziesz. I dawaj, dawaj, pełen, pełen gaz do końca. Jak powiem zero, to dopiero wtedy puszczasz. Dawaj. trzynaście sekund, z całej siły. Puszczasz, puszczasz rączkę, jak usłyszysz zero. Pięć, trzy, dwa, jeden, luz. Puść. Brawo. Przedstaw się.
Natalia Szarszewska.
Dobra, nie, wystarczy. Jeszcze raz pokażemy. piętnaście. O! tysiąc czterysta dziewięć.